Na świecie wiele dróg, na świecie wiele rzek. Na świecie wiele gór, na świecie wiele miast. Przeszedłem wiele dróg, przebyłem wiele rzek. Zdobyłem wiele gór, widziałem wiele miast.
Hej, hej, hej.
Ja, słynny grajek i czarodziej, ta, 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 szczurołap, co świat cały schodził, ta, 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 ta. W ten gród sławetny wszedłem, gdzie na pewno już czekają mnie. Na 100 wieżach, w 100 kościołach zawieszono dzwonów 200. W całym świecie ludzie mówią, piękne dzwony w Hameln mieście. Kiedy biją, kiedy dzwonią, ziemia razem z niebem jęknie. Kiedy się odezwą dzwony, w mieście Hameln dzwony piękne. A w niedzielę głośno dzwonią, po ostatnim księdza amen. Wszystkie dzwony z każdej wieży, piękne dzwony miasta Hameln. Kiedy biją, kiedy dzwonią, ziemia razem z niebem jęknie. Kiedy się odezwą dzwony, w mieście Hameln dzwony piękne. Raz ujrzałem róży kwiat, dziką różę z błoni. Stała śliczna jak jutrzenka, zachwycony przed nią klękam i śmieję się do niej. Róża, róży kwiat czerwony, dzika róża z błoni.
Gdzie tu widzisz róże, śpiewaku?
Ciebie widzę. Księżycu piękny, śpisz czy czuwasz? Jeżeli nie śpisz, śpisz jak cień. Na wschodzie gwiazda się wysuwa, znam ją, bo za nią idzie dzień. I wkrótce błyśnie zorza.
O piękny druhu, wyjrzyj proszę i zobacz gwiazd na niebie bieg. Przekonaj się, że prawdę głoszę. Jest tak, jakem w śpiewie rzekł. I wkrótce błyśnie zorza. I wkrótce błyśnie zorza. Dobrej nocy, Klaro.
Dobrej nocy, szczurołapie.
Raz zimą bardzo głodny lis Renard, lis Renard, łapami z zimna w nozdrza bił lis Renard. Wtem stawia uszy, pręży chwost lis Renard, lis Renard, bo nieopodal słyszy głos lis Renard. Jechali właśnie kupcy drogą, ryby wieźli pełen wóz, śpiewali trochę, trochę pili. Bobrus, bomrus, bomrus, tego mi tylko teraz trzeba, lis Renard, lis Renard, pada jak martwy koło drzewa, lis Renard. Gdyby mi udać się nie miało, lis Renard, lis Renard, wart jest zaiste bardzo mało, lis Renard. Patrz, lisie ścierwo tutaj leży, rzekł kupiec do drugiego. Nie my, kto inny je zabierze, rzekł drugi do pierwszego. Ani nie mruga nawet okiem lis Renard, lis Renard, gdy go na wóz rzucają bokiem, lis Renard. Wóz się potoczy, kupcy w targ. Lis Renard, lis Renard, słyszy, ile jest dla nich wart, lis Renard. Śniadanie, obiad i wieczerze je lis Renard. Kołnierz węgorzy z sobą bierze, lis Renard. Kupcy się w tył nie oglądali, a lis Renard, lis Renard, hyc z woza hyc i byle dalej ubiega lis Renard. W żarty spotykaj Isengrina, wilczysko burę i zgłodniałe, wychudłe, głupie, niezaradne, sterczące kośćmi wyleniałe. Skąd humor taki? Wilk zapyta. Lis Renard, lis Renard! Bom zjadł tą wesół, no i kwita, odpowie lis Renard. Zrób ty tak samo Isengrinie, lis Renard, lis Renard, a dobre żarcie cię nie minie, powiada lis Renard. Naucza swojej sztuki wilka lis Renard, a lekcje daje godzin kilka, lis Renard. Wilk leży już, kupcy go zoczą, a lis Renard, lis Renard nie wierzy swoim własnym oczom, lis Renard. Bo kupcy kijem wilka łupią. Lis Renard, lis Renard! Pomyślał, jaki ten wilk głupi. I znika lis Renard.
A jeśli komu moja... Jest los włóczęgi zawsze chudy, gdy przyjdzie jesień wichrem szczodra, na grzbiecie łach starością rudy, srodze mi będą marznąć biodra. Jest los włóczęgi zawsze chudy, gdy przyjdzie jesień wichrem szczodra, na grzbiecie łach starością rudy, srodze mi będą marznąć biodra. Choćby się kubrak przydał przecież i ciżmy dobre by się zdały. Swobodnie światem chodzę w lecie, zima mi nogi da zdrętwiałe. Czarne kąsają muchy w lecie, zimą mnie śniegi zetną białe. Jest los włóczęgi zawsze chudy.
Co chcesz uczynić?
Co chcę uczynić? Pójdę do gospody pod złotą różą i napiję się piwa, jeśli mi kto postawi, i zaśpiewam. W przesławnym mieście kiedyś żyło się siostrom dwom. Jedna chodziła na żebry, druga bogaczka żeno. Mówili ludzie na to, po cóż ci żebrać tak? Masz przecież siostrę bogatą, może o ciebie dbać. Ach, siostro moja droga, daj chleba, dobroć zrób dla mych sześciorga dziatek, bo straszny cierpią głód. Ach, siostro, rzecze druga, chleb mam ci napoczynać, sześć kromek mam odrzynać, nie zrobię tego, nie. I poszła do kościoła, a tamta do dom szła, do swych sześciorga dziatek, zgłodniałych jak co dnia. Druga wróciła z kościoła, ukroić chleba chce, lecz zamiast chleba kamień, a cały nóż we krwie. Nieprawdaż, że piękna śpiewka?
Najlepiej duży kufel, a ty, wagancie, zaśpiewaj coś wesołego!
Panowie mili, posłuchajcie, kto zasnął, niechaj się obudzi. Zawierzcie proszę memu słowu, zaśpiewam o tym, co mnie nudzi. Nudzi mnie świadkiem boskie imię, zajadać zimne jadło w zimie, w piwnicy spać jak człek mizerny, gdy zapach wabi go tawerny. Na małą wioskę klasztor nogi i na grę grubą gracz ubogi. Nudzi mnie długo tłuc we wrota, gdy się śnieżyca na mnie miota. Nudzi mnie nie spać, kiedym śpiący, cyrulik źle postrzygający. Nie lubię innych rzeczy jeszcze, bez czapki jechać w słotne deszcze. Nie lubię sprzączki bez guzika, nie lubię spotkać obłudnika i na świętego klnę Marcina. Nie lubię wody w dzbanie wina.